Witam, witam, dobry wieczór wam mówię dziś jeszcze raz we wtorek wieczorem, tym razem. Dlaczego wieczorem? Ponieważ nie wiem, czy jutro będę miał czas nagrać filmik, więc dzisiaj to nagrywam. Dzisiaj nagram filmik, jak podaję witaminy moim kurkom, także zapraszam do oglądania. Jak widzicie, tutaj mam już 3 puste pojemniki bez wody, bo była woda, ale oczywiście zabrudzona przez kury moje. A moim kurom zawsze nalewam czystej wody z dodatkiem witamin co jakiś czas. I tutaj, moi drodzy, mam już witaminki przygotowane. Takie jedno opakowanie kosztuje około 10 zł. Firmy. To opakowanie jest firmy Polfamix i te witaminy są na kury nioski i jest to mieszanka paszowa uzupełniająca. Masa netto 400 gramów. I tutaj mamy wypisane przeznaczenie. Możecie sobie przeczytać na filmie, zatrzymać, zrobić pauzę i przeczytać, jak ktoś chce. Ale mogę pokrótce powiedzieć, że ta mieszanka paszowa uzupełniająca, jak tu widzicie, zawiera witaminę C, która działa dobrze, poprawia ich kondycję i odporność w czasie dużych bądź wysokich temperatur w sezonie letnim, gdy wtedy są upały. I również ta mieszanka zwiększa i poprawia nieśność tych naszych kurek i poprawia jakość jaj znoszonych przez kurki. Czyli na przykład nie pękają tak aż skorupki, na przykład żółtko jest bardziej żółciejsze, nie jakieś blade. Kury są trochę zdrowsze i mają lepszą kondycję i odporność. Także tutaj na tym opakowaniu z tyłu macie wszystko wypisane, co i jak macie podawać, ale podajemy tylko taką jedną płaską łyżeczkę, jak na przykład podajemy łyżeczkę cukru do herbaty. To tak w takich ilościach podajemy, bo tutaj nawet mamy wypisane, uwaga, płaska łyżeczka do herbaty zawiera około 6 gramów preparatu, czyli tyle podajemy.
Więc tutaj na razie sobie to obok położę. I taką mieszankę zbożową możecie tylko i wyłącznie zakupić u weterynarza, bądź w takim sklepie może przeznaczonym do leczenia zwierząt, ale najbardziej zakupicie to w takim sklepie u weterynarii. I tutaj mam już przygotowane wiadro z wodą i ponalewam wszystko to w te wszystkie pojemniki i zaraz my się widzimy. Jak widzicie, we wszystkie pojemniki już jest woda do pełna uzupełniona. Jeszcze Wam pokażę na dowód. I oczywiście nie mam tutaj przy sobie żadnej łyżeczki, a z domu przecież nie będę brał. Ale wsypię tak gdzieś na oko. Ani za mało, ani za dużo. Troszkę może mi się sypnęło, ale to trudno. Wsypuję na oko. Nic im się nie stanie. Trochę jeszcze, dobra. I tutaj jeszcze. I teraz to zamieszam. Dobra, teraz to wszystko ładnie musimy zamieszać. To powinno taki uzyskać kolor zielony albo taki zielonkowaty. Ale lepiej nieraz wsypać ciut za mało niż mamy wsypać ciut za dużo. Wtedy to będzie miało u kur skutki uboczne, czyli na przykład jelitówka i wtedy zamiast naszym kurom mamy pomóc, to im jeszcze bardziej zaszkodzimy. Więc nieraz lepiej jest zrobić tak, żeby podać im mniej i żeby się napiły i żeby były zdrowe, niż podać im za dużo i żeby wtedy były, żebyśmy im pogorszyli tą sytuację, więc lepiej robić tak, wsypywać mniej więcej na oko, tak jak ja, bądź robić dokładnie tak, jak jest zalecane na tym opakowaniu. Tam wszystko macie wypisane co i jak, ile gramów i jakie oczywiście macie podawać, w jakich ilościach, ile gramów, ile czego i tak dalej, i tak dalej. U kurek już tutaj w kurniku ogarnąłem sytuację, pościeliłem im. Już sobie siedzą na grzędach ładnie i grzecznie.
I na wybiegu tak samo tutaj pościeliłem trochę słomą. Jedna osoba mi mówiła, żebym pościelił, więc zaryzykowałem. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli coś nie wypali, to już tak nie będę robił, ale najpierw zaryzykowałem. Najpierw jak się coś robi, to trzeba zobaczyć na swoich podstawach co i jak, spróbować. No w ogóle gdzie ja to kładę? Tutaj zawsze kładę. Więc moi drodzy, jeśli ktoś jest chętny, to zapraszam do kupna tam u weterynarza. Ja zakupiłem to u weterynarza i zawsze to zakupuję. Już to od dawna podaję moim kurom. I są zawsze od tego zdrowe, bo zależy kto w jakich ilościach podaje, bo ja stosuję się do ilości, więc są zdrowe. I tą mieszankę stosujemy tylko do dorosłych kur, nie do małych kurcząt, bo tam wyraźnie też macie napisane na tym opakowaniu, że stosujemy to tylko i wyłącznie do dorosłych kur, nie do kurczaków, ani młodych kurek, ponieważ to jest przeznaczone do dorosłych kur, a nie młodych. A to też będzie miało swoje konsekwencje, jeśli będziecie podawać małym kurczakom zamiast dorosłym. To tak jakby na przykład lek do dorosłego człowieka podano niemowlęciu, to wiecie, jakie by miało to skutki bądź konsekwencje. Więc tak samo na tym miejscu może wystąpić to u kur bądź innych ptaków i zwierząt. Także miejcie to również na uwadze jak najbardziej. Ja tylko podaję tutaj witaminy, żeby polepszyć nieśność jaj, ale i tak tu nic za bardzo nie wskuram, ponieważ kury teraz odpoczywają od niesienia jaj i to wszystkie kury tak mają. Po pierwsze przepierzanie, po drugie niska temperatura, bo jest sezon taki jesienny, a w sezonie jesienno-zimowym kury słabo się niosą i odpoczywają dopiero w sezonie wiosenno-letnim, dużo niosą jaj. I tutaj nie pomogą żadne pasze, witaminy, antybiotyki. Kury po prostu odpoczywają od niesienia jaj, ale co nieco trochę możecie im pomóc, ale to nie za wiele zadziała. Ale ja to tylko witaminy teraz im w zimę podaję na dobrą kondycję, odporność, a różnego rodzaju pasze i te mieszanki zbożowe podaję na sezon wiosenno-letni. Ale wtedy naturalnie też je w większości karmię. Owies, pszenica, kukurydza.
I różne takie pozostałości ze stołu kuchennego. Naturalnie po prostu. I nieraz, i nie nieraz, tylko co jakiś czas, na przykład co 2-3 dni zakwaszam moim kurom, jak i kurczakom w odchowalniku wodę. O tym też mowa będzie na filmie, bo będzie też może filmik z zakwaszania wody, jak będę zakwaszać. Wtedy wszystko będziecie mieć w filmie podane, więc już możecie z niecierpliwością czekać, a ja już się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie filmu, do następnego odcinka. Pozdrawiam was serdecznie z Wiejską Zagrodą TV. Życzę wam miłego, spokojnego wieczorku. No i trzymajcie się.